W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Z krzyżem szliśmy ulicami naszego miasta, tak jak dwa tysiące lat temu Chrystus dźwigał krzyż na Golgotę. Szliśmy obok kościołów, świątyń, domostw, zakładów pracy, szkół, szpitali. Nieśli ją na swych ramionach mieszkańcy naszego miasta, ci, którzy tworzą tę społeczną i religijną panoramę tej wspólnoty ludzi wiary Koszalina. Wpatrzeni w krzyż przywoływaliśmy historię naszej diecezji zbudowaną na fundamencie tego, który się narodził dwa tysiące dwadzieścia pięć lat temu, tego, który przyszedł na tę ziemię poprzez chrzest, który przyjęli nasi przodkowie niedaleko Kołobrzegu tysiąc dwadzieścia pięć lat temu. Jak i szliśmy przywołując to, co zdarzyło się czterysta pięćdziesiąt lat temu, gdy Maryja w znaku piety zagościła w Skrzatuszu.